Szanowni Państwo, jako że święta już tuż, tuż i ogółem mało komu będzie się chciało oglądać jakieś propagandowe gorzkie żale, jak i na podcasty będzie mniej czasu, pomyślałam, że zrobię coś luźnego, bo dlaczego nie? Ogólnie jestem załamana, bo sprawdziłam statystykę po ostatnim Q and A i widzę, że mało kto z Was obejrzał je w całości. Ja nie wiem, jak tak można. Siedmiu minut nie mogliście poświęcić, przecież ono takie krótkie było i w ogóle. Ech, no nic. No i do miliona wyświetleń jeszcze nadal nie dobiło. Więc tragedia i serce bolesne, proszę Państwa. Ja tu płaczę. W międzyczasie, ocierając łzy, pomyślałam, że zbiorę do kupy wszystkie wstawki z radzieckimi żartami, które pewnie bardzo rozbawiłyby towarzysza Reagana, który namiętnie zbierał wszelkiej maści radzieckie dowcipy i jako jeden z nielicznych ludzi w U S A rozumiał ich sens i na czym polegała puenta. Dlatego zebrałam je dla was w jednym miejscu, bo nie wszyscy obejrzeliście całości. A i pewnie słuchając pytań i odpowiedzi jako podcastu, niektóre pewnie tonęły w gąszczu pytań i pod gradobiciem odpowiedzi. A ja jestem bardzo dumna ze swojego pomysłu urozmaicenia Q and A żartami z epoki, dlatego będziecie musieli je teraz słuchać i będą wam się podobać. O! Dlatego proszę spojrzeć na swoje ekrany, kineskopy, oscyloskopy i wyświetlacze kalkulatorów. Oto wszystkie wstawki, które zamieściłam w Q and A. Jaki będzie plon w tym roku? Średni. Gorszy niż w zeszłym roku, ale lepszy niż w przyszłym. Czym jest radziecki biznes? Ukraść skrzynkę wódki, wódkę wylać, butelki zwrócić, a pieniądze przepić. Co jest stałe w Związku Radzieckim? Czasowe trudności. Politinformator opowiada. W komunizmie będzie wszystko u wszystkich. Nie tylko samochody, ale nawet śmigłowce. Staruszka dopytuje się, a po co mi śmigłowiec? Dowiesz się, że w Moskwie rzucili kiełbasę? To polecisz. Wybierają rabina do moskiewskiej synagogi. Trzy kandydatury. Jeden wspaniale zna Talmud, ale nie jest członkiem K P Z R. Drugi, członek K P Z R, ale źle zna Talmud. A trzeci dobrze zna Talmud, jest członkiem K P Z R, ale jest Żydem.
Trwa szkolenie dla grupy turystów, którzy wybierają się do Włoch. Zapiszcie te kilka fraz po włosku. Jak przejść do hotelu? Ile kosztuje lemoniada? Na to jeden z turystów. A jak będzie proszę o azyl polityczny? A po co jest to wam potrzebne? Groźnie pyta się inny turysta. Po prostu chciałem dowiedzieć się, kto w naszej grupie jest starszym od K G B. Reportaż radzieckich wiadomości. Korespondent. Przed wami zwyczajny amerykański bezrobotny. Amerykanin. Hello Russian. Welcome to America. Korespondent. On mówi, że nazywa się John i nie jadł od czterech dni. Pojechało dwóch radzieckich skrzypków, Borys i Piotr, na konkurs muzyczny w Wiedniu. Główna nagroda? Przywilej zagrać na skrzypkach Stradivari. Borys zajął drugie miejsce, a Piotr ostatnie. Za kulisami Borys płacze. No dlaczego? Dlaczego? Za co? Piotr. Towarzyszu, nie przejmujcie się. Ot, nie zajęliście pierwszego miejsca. Nie zagraliście na jakichś tam skrzypcach. Borys. No jakby ci to wytłumaczyć? Dla mnie zagrać na tych skrzypcach to samo, co dla ciebie postrzelać z pistoletu Dzierżyńskiego. Lenin udowodnił, że nawet kucharki mogą zarządzać państwem. Stalin udowodnił, że państwem może zarządzać jedna osoba. Chruszczow udowodnił, że państwem może zarządzać dureń. A Breżniew udowodnił, że państwem w ogóle można nie zarządzać. Breżniew otwiera Igrzyska Olimpijskie. Czyta z kartki. O, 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 O. Od razu podbiega asystent i szepcze. Leonidzie Iliczu, tego nie trzeba czytać. To są kółka olimpijskie. Tekst jest niżej. W czasie konferencji prasowej dla zagranicznych korespondentów Breżniew miał otrzymać pytania, odpowiedzi na które miał zapisane na kartce. Pierwsze pytanie miało brzmieć następująco. Panie Breżniew, czy może pan odpowiedzieć na kilka pytań? Ale korespondent zadał mu od razu drugie pytanie. Jak się pan czuje, panie Breżniew? Zerknąwszy na kartkę, Breżniew odpowiedział. Mogę. Dwóch Żydów wyjechało do Izraela. Po kilku latach jeden zdecydował się wrócić do Związku Radzieckiego. Drugi mówi. Wyślij zdjęcie. Jeśli wszystko w porządku, zrób z rodziną na stojąco. Jeśli nie, na siedząco. Po miesiącu przychodzi list ze zdjęciem. A na zdjęciu cała rodzina pozuje na leżąco.
Na egzaminie wstępnym na studiach profesor pyta kandydata. Opowiedzcie o kolektywizacji. Nie wiem. To o industrializacji. Nie wiem. To o dwudziestym siódmym zjeździe partii. Nie wiem. A kto to jest Stalin? Nie wiem. A kto to jest Breżniew? Nie wiem. Skąd pan taki pochodzi? Z Urupińska. Profesor ze smutkiem mówi. A może rzucić to wszystko w cholerę i wyjechać do Urupińska? W Z S R R wszystko było dla człowieka. I wszyscy znali imię tego człowieka. Nixon pyta się Breżniewa. Jak udaje się wam zorganizować centralne planowanie zaopatrzenia tak ogromnego państwa? Breżniew odpowiada. Wszystko wieziemy do Moskwy, a naród już sam rozwozi. Komunizm. Kiedy jesteś uzbrojony po zęby, ale nie masz zębów. No tak to wygląda. Ogólnie mi się bardzo podobały te żarty, które wam opowiedziałam i mam nadzieję, że wam również przypadły do gustu. Jeśli nie przypadły, to bardzo proszę zrobić dobrą minę do złej gry, nie robić mi przykrości i powiedzieć, że strasznie wam się spodobały, boki zrywać, a tak w ogóle to nigdy nie słyszeliście nic tak zabawnego. Chłe, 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 chłe. Teraz na święta nie planuję żadnego dużego materiału, bo wiadomo, święta, ale jeśli nic się nie zepsuje i wszystko pójdzie zgodnie z planem, to za parę dni jeszcze coś wrzucę. Świeżego i luźnego. W sam raz na drugi dzień świąt. Dlatego jeśli po dwóch dniach świątecznej wyżerki będziecie mieć jeszcze miejsce i zmieścicie deser, to bardzo proszę, sprawdźcie, co tam u mnie słychać, bo a nuż widelec, może pojawi się coś ciekawego. Choć od razu zastrzegam, raczej w ogóle niezwiązanego z Rosją i typową zawartością, do której was przyzwyczaiłam na moim kanale. Jeśli chodzi o przyszły rok, może szybko podsumuję to, co mówiłam w Q and A i trochę to uzupełnię. Z jednej strony postaram się, żeby regularnie pojawiał się nam znany repertuar, a więc tłumaczenia jakichś uroczych, szaleńczych monologów od Sołowiowa, jeśli ten w końcu przestanie przynudzać i zrobi coś zabawnego. Reakcje propagandy na jakieś wiekopomne wydarzenia, jakimi niewątpliwie jeszcze zadziwią nas Ukraińcy i wywołają burzliwą reakcję grona znanych nam Pokemonów. Oczywiście nie zapominam również o turbopatriotach, którzy obecnie bardzo mocno podkulili ogony, ale jeśli w przyszłym roku Kwaczkow znowu opowie coś zabawnego, to się tutaj pojawi. Obecnie, o ile nadal czasem występuje w internecie, to nie są jakieś wybitnie ciekawe materiały. Oczywiście nadal będę śledzić mojego piwnicznego ulubieńca Igora Iwanowicza Wsiewołodowicza Girkina Ogórkina, regularnie dając wam update, co tam u niego słychać i czy pajda lekką jest. A i kto wie, kto wie, może po wyborach go wypuszczą.
Tak na moje niewprawne oko stawiam, że gdzieś w kwietniu czy w maju. Po czym on odpali streama, żeby o sobie przypomnieć. A przypomnieć ten znamienity kandydat na prezydenta niewątpliwie musi, ponieważ liczba sypukcji subskrypcji na Telegramie spadła mu z ośmiuset osiemdziesięciu sześciu tysięcy do pięciuset siedemdziesięciu sześciu tysięcy. Smuteczek. W temacie propagandy kanał Zwiezda T V na pewno nie raz, nie dwa zapoda wdzięczny, czasem całkiem interesujący materiał, więc będę mieć ich na oku. Poza tym planuję, żeby regularnie pojawiała się profesor Zubarewicz, która w mojej opinii jest ciekawym dodatkiem ekonomicznym, z którym później można polemizować. Poza tym, oczywiście, pan Niewzorow, którego troszkę zaniedbałam, więc muszę się za niego zabrać po raz kolejny. Będę nadal kontynuować tłumaczenia z ciekawych zakątków Rosji i materiały o tematyce krajoznawczej. Oczywiście wciąż będę regularnie sięgać po format podcastów. Myślę, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym pojawi się sporo fajnych materiałów, które będą zasługiwać na naszą uwagę. Naturalnie, jeśli trafią mi się jakieś ciekawe analizy, wspomnienia czy coś takiego, to również będę się nad tym pochylać. No i postaram się wprowadzić w dwa tysiące dwudziestym czwartym wspomniany w Q and A format o nazwie roboczej Szczucie Cycem, w czasie którego będę Wam przedstawiać dodatkowe materiały związane z Rosją w luźniejszej formie, traktujące o jakichś ciekawostkach albo zabawnych historiach. Tak wygląda teoria, zobaczymy, jak będzie się to mieć do praktyki. Mam nadzieję, że zdołam jako tako utrzymać zainteresowanie kanałem w dwa tysiące dwudziestym czwartym i mimo że wojna, jak i temat ukraiński w gruncie rzeczy bardzo się przejadły, będę w stanie stworzyć trochę treści, które Was zainteresują i przyciągną Waszą uwagę. No, mniej więcej jakoś tak to widzę. Życzę Wam wesołych, udanych świąt, bez kłótni za stołem, chyba że o to, kto jest największym fanem Andromedy albo największym antyfanem botoksowego Zgreda. Smacznego jedzonka, z naciskiem na pyszną jarzynową i serniczka, z rodzynkami, ale i bez rodzynek też ujdzie. Ciepłej atmosfery rodzinnej, a dla tych, kto musi pracować święta, przyjemnego dnia pracy bez większego wysiłku i nerwów. Dziękuję, pozdrawiam i jeszcze raz życzę wesołych świąt.